To jest mój pierwszy raz, jak tutaj przyjechałam i jestem mega zadowolona i naprawdę jest super.
Atmosfera to jest rewelacyjna, po pierwsze merytoryka to jest dla mnie najważniejsza rzecz, przekaz oraz to, co po prostu możemy się nauczyć i naprawdę gorąco polecam wszystkim.
Dzisiaj się nauczyłem wielu rzeczy, też dużo było, że tak powiem, repetycji. Michał mówił o wielu tematach, ilość wiedzy przeogromna, nie da się tego ogarnąć, ile powiedział. Oczywiście robiłem notatki, bo trzeba robić notatki z takich wystąpień, ale no, Michał też podsumował wiele, wiele rzeczy i wiele case'ów, którymi się zajmuje przez ostatnie lata. No i oczywiście rozwinął główny temat szkolenia.
Warto było i na pewno w przyszłym roku też się pojawimy, jeśli będzie tylko możliwe.
Kto zna Kołcza Majka, no to wie, jaka tutaj jest atmosfera, tak? Pozytywnie, pozytywnie tutaj nastawienie do życia, do biznesu i na pewno szczerze polecam takie spotkania, bo bardzo dużo dają energii tutaj na działanie i do przodu cały czas.
Nauczyłem się możliwości planowania i w jaki sposób mogę zarabiać na majówce.
Spełniłam właśnie kolejne ze swoich marzeń i przyjechałam właśnie tutaj na majówkę i podzielę się zdecydowanie ze wszystkimi swoimi znajomymi tą atmosferą i tym, co tu widziałam, tym, co słyszałam. Po prostu fantastycznie.
No dzisiejsza atmosfera, mówię, petarda po prostu, bo jestem pierwszy raz i wiedziałam, że jest fajnie, ale nie wiedziałam, że aż tak fajnie.